Jakby to powiedzieć, oni, y, oni mają coś takiego w sobie, ci młodzi ludzie, ci, ci młodzi wyborcy, y, że oni już mają Europę tą wspólną w D N A. To jest dla nich oczywista oczywistość, że w tej Europie jesteśmy. I ja bardzo, bardzo lubię przypominać im o tym, co się dzieje, kiedy o tym zapominamy. I to jest słynna opowieść o Davidzie Cameronie, który, wiecie, premierze Wielkiej Brytanii, który w pewnym momencie postanowił, żeby zbudować swoją pozycję polityczną, która była nadwątlona, odpalić jego zdaniem całkowicie łatwe do wygrania referendum w sprawie członkostwa Wielkiej Brytanii w Unii Europejskiej i zrobić wokół tego swój wehikuł, który poprawi jego notowania. I wiecie, jak się to skończyło? Bo przyszli więcej cwa-, więksi cwaniacy od niego, w Cummings, Johnson, Farage i inni, i nawinęli ludziom tyle kłamstw i tyle makaronu na uszy, opowiadając kłamstwa za kłamstwami, co dzisiaj przecież też wychodzi, tak? Ci ludzie pytają, jeździły te autobusy i było napisane, to co wydajemy na składkę do Unii Europejskiej może zasilić N H S, czyli publiczną służbę zdrowia. Jak dzisiaj wygląda służba zdrowia w Wielkiej Brytanii? Choć o centymetr lepiej? Te kolejki są krótsze? Jak wygląda zaopatrzenie sklepów? Jak wygląda dzisiaj życie na wyspach? Lepiej niż przed Brexitem? Skąd się, skąd się biorą dzisiaj te ruchy, które mówią, co myśmy najlepszego zrobili? I co powiedział David Cameron, kiedy przegrał to głosowanie? W, przede wszystkim miał w sobie tyle odwagi, bo on jak zaczynał i krytykował Blaira i pokazywał go palcem, mówił o nim he was the future once. Ten człowiek kiedyś był przyszłością, tak? Mówił z szyderą. A w momencie, kiedy kończył swoje ostatnie wystąpienie, już po referendum brexitowym, zakończył frazą and I was the future once. I pomyśleć, że ja kiedyś byłem przyszłością, tak? Bardzo gorzkie, ale bardzo realistyczne.